Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób zmienić język systemu w telefonie Realme. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki System i aktualizacje. Tutaj wybieramy opcję Język i region, a następnie w opcji Język wybieramy opcję Edytuj. Tutaj możemy dodać język do listy, wybierając opcję na czerwono. Ustawiamy język jako domyślny, natomiast jeżeli wybierzemy opcję niżej, wybieramy, wstawiamy język do listy. Możemy tak dodać wiele języków, niektóre możemy ustawić jako domyślne, znaczy niektóre wszystkie, ale jak sobie będę wybierał, to sobie ustawię niektóre jako domyślne. A teraz na przykład dodam jako do listy tylko. A jeżeli będziemy chcieli wymienić język domyślny, wtedy przytrzymujemy na trzech kropkach, na trzech kreskach, przepraszam, i przeciągamy na samą górę, a następnie wybieramy opcję też na czerwono. Ona oznacza ustaw jako domyślny. O, zmień na czeski. I tak samo możemy wszystkie z tych języków sobie zmieniać na język domyślny. Natomiast jeżeli chcemy usunąć dany język, wybieramy opcję edytuj, a następnie na czerwony znaczek minusika. I w ten sposób możemy usuwać języki. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!